A więc siemanko ludziska, witajcie w kolejnym motovlogu na moim kanale. Nie wiem, czy dobrze będzie mnie słychać, mam nadzieję, że będzie dobrze słychać. Słuchajcie, dzisiaj będzie odcineczek z serii od zera do stroiciela. Więc będziemy sobie dzisiaj coś tam robić przy komputerze, strojeniu i tak dalej, więc chciałbym troszeczkę parę rzeczy potłumaczyć. Co i jak, z czym to się je. No i na pewno pamiętacie kolega Andrzeja, dla którego składaliśmy te mocne B18C4, mocno doprężone. Dostałem od niego informację, że już silnik jest włożony, jest wszystko przygotowane generalnie do tego, żeby ten silnik odpalać. Więc właśnie jesteśmy w drodze do niego, więc będziemy mu pomagać to odpalać. Także no myślę, że będzie dosyć ciekawy odcineczek dzisiaj. Zobaczymy, czy jakieś kwiatki nam nie wyjdą po drodze. Generalnie wziąłem swój komputer w zapasie z tego względu, że no P06, które kupił przerobione pod strojenie, to niestety bardzo mocno ma skorodowaną tą całą płytkę, więc nie wiem, czy nawet ten komputer będzie w ogóle działał, więc wziąłem po prostu na zapas swój. No i co, lecimy. Mamy przed sobą jakieś 15-20 minut drogi, więc tak, no, mamy sondę szerokopasmową, mamy laptopa, mamy całą resztę, więc będziemy coś tam działać. No i mam nadzieję, że Andrzej nic tam nie nakićkał w kabelkologii, w czujnikach, ale to wszystko będzie widać po tym, po komputerze i po programie. A, no i przede wszystkim trzeba będzie jeszcze ustawić TPS-a, bo tam jest też chińska przepustnica 70 mm, więc będziemy musieli ustawić sobie przepustnicę. No i to tyle, ludziska, także prawdopodobnie widzimy się na miejscu już u Andrzeja i zobaczymy, co on tam namodził i jak mu to wyszło generalnie. Także do zobaczenia na miejscu. Hej!
Dobra, witamy w umarły garage, nie Andrzej?
U ciebie umarł garaga.
<laughs> Siemano.
Siema.
<laughs> Umarły garage. No co, rozpakowaliśmy sprzęty.
O kurwa.
Będziemy działać. Jakieś tam mierniczki, sryczki, ten komputer twój. A oto całe zamieszanie.
Kupa złomu.
<laughs> Kupa złomu to po co robisz?
Wybuchnie.
Nie, nie wybuchnie, miejmy nadzieję.
<laughs>
Ładuje się na razie, jeszcze trzeba tutaj te czujniczki wrzucić, tak jak mówiłem, ten z tyłu i z przodu. No i co, chyba wszystko, nie? Wszystko masz. Wodę zalałeś? Zalałeś.
Boryko tam.
Borygo, no, płyn chłodniczy.
Panie, gdzie tam woda, jak zima?
Ale będzie śmierdzieć w środku człowieku.
To pod nogi.
No, także to wszystko chyba będzie na razie git. Dolot masz zrobiony tak byle jak.
Prowizorycznie.
Prowizorycznie póki co aby był, czyli rura z D14.
Panie został powypany.
<laughs> Jak ty to nałożyłeś tam?
Pasuje.
<laughs> No właśnie, to tak patrzę.
To powinno być odwrotnie, nie? <laughs>
Tamtą łapę masz gumową, nie?
No, na razie tak.
Gumową, którą sobie potem zmienisz.
Jak nie pęknie.
O, także tak, sondy mamy. Niedługo będziemy to wszystko pakować do środka.
Paliwo mamy.
Paliwo mamy 9,8, wszystko przyszykowane, więc
Gaz też mamy.
gaz <laughs> do palenia. Ten komputer to już można wywalić. Już on niepotrzebny.
A to jeszcze 60 będę wypalił.
<laughs> Już on do niczego niepotrzebny. Dobra. Co ja ci mogę mówić, Andrzeju? Otwieraj bagażnik, będziemy coś tam sondę już pakować.
A to przez bagażnik?
No, przez bagażnik, no wiesz, kable najbliżej.
A.
A z akumulatora te plusy, minusy to z akumulatora tutaj sobie wezmę, nie? Ale no co generalnie. Gitara. Co na tych łapach lata? Beton jest.
Jak zaspawałem na sztywno.
<laughs> Zaspawane.
To i beton.
Wszystko na głucho, chłop spawa. O, jaka kierownica.
Tu i też na głucho.
Fotele pralka.
Otwieraj bagażnik też, syn.
O.
Bo ruda bierze, patrz. Widziałeś?
Otworzyło?
No.
Jakieś dziwnie ten masz ten.
Ty, to przykleiło się chyba tyle czasu.
Nie puściło, co ty?
Ty.
Weź tam szarpnij.
Dobra.
O.
Panie. <laughs> Trzeba uczyć się pierwszy.
Luksus je.
O.
No i co, będziemy montować sondę. Dobra. <laughs> Pet palony i samochód będzie palony. Dobra, co? Wykręciliśmy świecę, te wszystkie czujki są założone. Nabijemy teraz troszeczkę ciśnienia oleju. Komputer już też jest wpięty.
Nabiję bata.
W międzyczasie, gdy tutaj trochę się ten olej uspokoi, trochę spłynie, sprawdzimy stan oleju, to ja w tym międzyczasie jeszcze tego TPS-a ustawię po komputerze. Zobaczymy, czy komputer w ogóle się połączy.
Się przywita z tym samochodem. Palę laptopa. No i co? Ostrich jest podłączony, kabelek do datalogingu, komputer P06 przerobiony. Tak to wygląda. I się tak prezentuje, także będziemy jechać z tematem. No i co, jakąś tam wstępną mapę zagram, będę wam po kolei pokazywał, co z czym się je. Mniej więcej. Ta. Jak zrobić, żeby korba wyszła bokiem przy pierwszym odpaleniu, nie ma problemu.
Tak.
<laughs>
Do kanału od razu.
Ta. No, od razu do kanału, nie? Andrzej? Czemu by nie?
To trzeba na kanał wepchać samochód.
A to będziesz potem olej wybierał z kanału.
No i silnik do kanału i...
A tak no. A, no to chyba, że.
<laughs>
Dobra, działamy. Aż kontrolka oleju zgaśnie. No kręć!
Nie ma oleju. Kręci?
No kręć silnikiem. Wszystko, tak?
Prądu pewnie.
Gaś. Weź przekręć, spróbuj jeszcze raz. Zszedłeś z tych?
No, akumulator może być słaby jeszcze.
Ale do zera skręć. I teraz z powrotem. No. Spróbuj.
Coś nie łączy. Nie? Cisnąć tak.
No tak z wyczuciem dociśnij. Dobra ludziska, mamy ustawiony TPS, pokazuje 0,49 V, Andrzej już dokręca. I tak to wygląda w programie HTS, będziemy to stroić HTS-em, emulator datalog są połączone. Generalnie mapa jest wybrana do B18C6 od Typera. No i lepiej jest ustawiona mapa z zapłonem, tak? Więc tutaj mamy niską krzywkę i wysoką krzywkę. Oczywiście ona teraz się nie zmienia, bo datalog jest włączony. Sobie włączymy na razie. Tak to wygląda. To jest mapa na VTEC-u, to jest mapa bez VTEC-a. Tu mamy zapłon. To z zapłonem to zrobimy tak, że my tutaj poucinamy troszkę tego zapłonu. Dla bezpieczeństwa, bo motor jest bardzo mocno doprężony. Więc go sobie cofniemy na przykład. Zostawimy na razie jakieś 18 stopni zapłonu górą. I tak na razie będzie miał tutaj pocofane. Dobra. Wycofany zapłon z tego względu, że motor jest bardzo doprężony, więc nie chcemy tutaj spalania stukowego. Na razie z paliwem nic nie robię, ale podejrzewam, że paliwa też będzie trzeba ostro dolać. Ale to zaraz nam pokaże sonda AFR. Generalnie parametry, jeżeli chodzi o parametry główne opcje, sensory, to oczywiście wyłączony jest VTEC Pressure Switch, bo tego nie mamy w wiązce. Mamy wyłączony błąd numer 14, czyli błąd krokowca, bo wtedy normalnie będzie cały czas wyrzucać błąd i będzie samochód chodził na Na 2000 obrotów ponad. VTEC jest wyłączony na razie. Odcięcie jest ustawione na 3000 obrotów. Odcięcie paliwem oczywiście, bo jest auto w docieraniu. Na razie jest wyłączona sonda zwykła, ta z samochodu, żeby nie robiła nam poprawek, żebyśmy mogli trafić z mapą paliwa. Potem się wyłącza, żeby po prostu ustawić mapę, tak? Bo ona cały czas by nam robiła jakieś korekty i wtedy sonda ta szerokopasmowa by szalała. Więc no na to trzeba zwrócić uwagę. Tutaj reszta jakieś, kiedy ma się odpalić wiatrak, wentylator, to jest niepotrzebne na razie, ustawione w miarę normalnie. Co?
<laughs> Mówię, szał pyty.
Ta, szałpyty. Wtryski 240 zostają. Tutaj mamy jeszcze do wybrania preset, to jest dobrze. Tutaj możemy indywidualnie każdy cylinder sobie dolać albo odjąć paliwa. Tak samo przy odpalaniu możemy dorzucić paliwa, ale to jest wszystko wstępnie bardzo dobrze ustawione, więc tego nie trzeba ruszać. Tutaj jest procedura startu, nie ruszamy, doładowanie nie ruszamy i jakieś inne rzeczy typu popcorny, odłączanie klimatyzacji przy obciążeniach i tak dalej, to też, tego też nie ustawiamy. Czyli na razie względnie to jest ok, chociaż pokusiłbym się, żeby całą mapę przy tym doprężeniu dolać. Swoją B20 musiałem 25% dolać, żeby przynajmniej chociaż te zwykłe fery były na postoju dobre. To tutaj na razie zrobimy tak, że no, na razie zrobimy tak, że dodamy 15% paliwka, zobaczymy jak będzie.
Żeby równiej chodził, nie?
Ewentualnie już wtedy będziemy robić od tego korekty. Także tak, no co, włączamy data logging, zobaczymy co będzie się działo z autem. Andrzej, czyń powinność, nie? Będziemy palić.
Czy nie powiem?
Będziemy palić, na razie to nie ruszam. Wiesz, ona na razie może być tak, że będzie dziwacznie chodzić, bo ma też oleju do cylindrów zalanego i tak dalej. Więc zaraz zobaczymy, poczekajcie, czekaj, czekaj. Sondy szerokopasmowej na razie nie włączam, bo tutaj będzie pewnie woda żygać z wydechu, żeby zaraz sondy nie uszkodzić. No dobra, dawaj. No próbuj. Poczekaj. Poczekaj. Zaraz zobaczymy, czy dobrze zaploadowało mapę, żeby tam przypadkiem mapy z B20 nie było. Dobra, teraz już jest na pewno wrzucona ta mapa. Próbuj. Daj jej trochę gazu. Pal.
Dobra, poczekaj. Dobra, fura odpalona. Trzeba było troszeczkę poregulować przepustnicę na śrubce. Ale już trzyma wolne obroty, powoli się grzeje. Także spoko. A nie masz tej, żeby akumulator przyczepić. Halo.
To nie składnie na razie.
Zaraz się akumulator wyleci. Więc no tak, zapłony pocofane. Mapa z B18C6 w tym momencie. Obroty około 850. AFR widzę, że zaczyna się zubażać, więc trzeba będzie tutaj zrobić lekką korektę, ale zaczekamy, niż delikatnie lepiej się rozgrzeje. I podziałamy tutaj coś w tym kierunku. Już tutaj troszeczkę dolałem. Na razie nie ma co tam się spuszczać tymi liczbami w tym momencie, z tego względu, że ona cały czas się grzeje, nie? Już ma 58 stopni. Zapłon na postoju około 22 stopnie, więc no nic, patrzymy. TPS dobrze ustawiony, 49 V. I zaraz tutaj popatrzymy sobie, jakie tu będą logi, czy coś tu będzie się jakiegoś wariackiego działo, czy nie. No i nie wiem, która to godzina. Może zdążymy jeszcze jakąś mapkę zrobić taką do 3000, żebyś mógł to docierać, nie? Ale zadyma jest konkretna.
Tam do 9 i...
Ta, do 9. Ja tobie dam do 9. Żebyś sam składał ten silnik, to sobie kręć do 9, a ja nie ma takiej opcji. Ale cichutko pracuję. Się zagrzeje, to potem zobaczymy, zlejemy olej. Zalejemy już taki bardziej docelowy.
Bardziej.
Ta, bardziej, bo na razie będzie SynPower, a potem już będzie VR1.
Ten power. <laughs>
Ta, SynPower! Dobra, co, czekamy aż się zagrzeje. Bo tutaj nic ciekawego nie będzie. Później sprawdzimy, jak będą świece wyglądały. I tyle, no. A zobaczymy, co tu z tyłu się dzieje. Z tyłu na razie ucieka woda cała. Kurde, nie strasz ty! <laughs> Na razie ucieka cała woda. Nie gazuj, bo ona tam jeszcze, wiesz, mapę ma trochę słabiej ustawioną. Także tak, no, czekamy. Dobra, więc mapa wstępnie przejechaliśmy się, została zrobiona do 3000 obrotów, AFR-y wszystko się zgadzają, zapłony są pocofane, tak jak widzieliście wcześniej. Paliwko jest troszeczkę bardziej dolane, żeby było bardziej tłusto. Z tego względu, że no, autko będzie się grzało, tak, żeby zmniejszyć EGT i to wszystko, to troszeczkę jest bardziej przelane. Minimalnie. Wolne obroty ogarnięte, wszystko ogarnięte. Także na razie Andrzej będzie jeździł do tych 3000 obrotów, sobie docierał. Ja jeszcze tylko finalnie mu teraz wypalę to wszystko na EPROMie. Po skończonym takim strojeniu trzeba włączyć sobie sondę. Trzeba te sondy powłączać, żeby to wszystko działało jak należy, nie? Także wiecie.
Tak to ma być. No i tyle. Nie wiem, no sporo stała, to może nie ten.
No, panie w Niemczech byłem.
Dobra. Chip wgrany. Teraz sobie tego EPROMa tylko włożę do kompa.
Trzeba trochę pojeździć, się rozruszyć, pomóc.
No, porozruszać, trochę pojeździć. Sonda jest włączona, więc tutaj już nie będzie...
Ty to wszystkie świece wykręcić, nie?
Tak, wykręcaj wszystkie świece. Jeszcze zrobimy na szybko. Zobaczymy, jaka kompresja jest na tym silniku. Tak, tylko z ciekawości zobaczymy, jak to wygląda. Ja tutaj programy wszystko pozamykam, wyłączę tego kompa, już nie będzie to potrzebne. No co, generalnie podczas jazdy obserwujemy wskazania sondy szerokopasmowej i po wskazaniu tej sondy klikacie Ctrl i strzałka góra, strzałka dół. Ta strzałka góra to jest chyba 2 albo 3% dodania paliwa, no i po prostu obserwujecie, klikacie, obserwujecie. No postoju ma być stechiometryczna 14,7. Podczas jazdy na delikatnej, takiej bardzo delikatnej również 14,7 może to być. Przy bucie no te 12,5, 12,7. Ale no na razie tego nie ustawialiśmy, więc na razie jest ustawiona wolne obroty 14,7, a podczas jazdy jest około 14,5, 14,4, po to, żeby to trochę było bogaciej. Minimalnie odrobinkę. A teraz Andrzej wykręca świecę, przy okazji już wymieniliśmy ten pierwszy olej. Auto się zagrzało na tym oleju, zostało to wszystko zlane i teraz został zalany ten Synpower 5W40. A później teraz po 400-500 km znowu wleci nowy olej. Gorące. I zaraz będziemy mierzyć. Aż wykręciłeś świecę, tak? No to dobra. Będziemy działać z pomiarami i zobaczymy, jaka kompresja. No dawaj. O.
U góry, nie?
No dobra, kręć. No. Też 18. Dobra. No. No. No tu lekko ponad. Ale tu o jeden więcej zapompowałeś. Także tak. Małe perypetie, bo oczywiście Andrzej zapomniał dokręcić koło od wspomagania.
Małe perypetie.
Się zastanawiałem.
Nie,
Od razu już normalnie miałem zimne poty, nie? Bo myślałem, że panewka stuka.
przykręcone był.
<laughs> Przekręcone było, ale za słabo. Nie, no co, autko śmiga po 18 barów na cylinder, to oczywiście jeszcze wzrośnie, bo to jest faza dotarcia, tak tylko czysto teoretycznie to zmierzyłem.
Żeby zobaczyć, no i co, zrobi te 400 km, zmiana znowu oleju i potem na tysiaka już docelowy olej, ten VR1 pewnie, bo silniczek też był ciasno spasowany, więc myślę, że te 5W50 będzie w sam raz. Tym bardziej, że ty nie jedziesz na żadne tory, tylko po ulicy, więc nie przegrzejesz.
Tak. I ogień pod remiza.
Tak, <laughs> ogień pod remizą. Ogień pod... A, no i co? Założono oczywiście odcinka na 3000 obrotów, żebyś docierał spokojnie, a nie tutaj zaraz dawał ogień i przysyłał mi zdjęcia, jak kolektor się świeci na czerwono.
Tak.
Nie? Andrzej?
Tak, normalnie.
No tak, no pewnie, że tak.
<laughs>
No i co? To chyba byłoby na tyle z takich głównych rzeczy. Mówię, jeżeli ma się ten sprzęt do strojenia, to nie jest jakieś takie strasznie trudne, żeby to ogarnąć. Tylko aby tylko te AFR-y i wszystko się zgadzało. No tutaj nam długo się zeszło z tego względu, że to masy, to rozrusznik, to to, to tamto. Później regulacja tej przepustnicy. Nie było chyba w Krokowcu w ogóle płynu chłodniczego, bo później już zaczęło to samo podbijać aż za mocno. Musieliśmy potem to znowu skręcić i już teraz po odpowietrzeniu jest wszystko git. Bo widzę, że chyba znowu wciągnęło płynu trochę ze zbiorniczka.
Mhm.
Także tak, no.
Musi odpowietrzyć się.
Jeździć, odszczurzyć musisz, umyć, bo jednak auto stało ile?
Obserwować.
Pół roku, nie?
Aha, no, pół roku będzie.
Pół roku. I się doczekałeś. Trochę kijowo, że na zimę, ale może...
Obserwować, ale będzie stał przy zimę.
Tak.
<laughs> Paserat jest.
Nie, no już tak myślę. Tak jest, Passeraty sobie będziesz jeździł. Dobra, tyle Andrzeju. Na razie.
Dzięki, na razie.
Muszę zaraz do kanału wpierniczę.
<laughs> Leć.
No i co? To by było na tyle, ludzie. Także to by było na tyle, ludziska. Dzięki za oglądanie. Komentarz, like, subskrypcja pod kanałem. Zapraszam na grupę, zapraszam na cosobotny live.
Na umarły garage.
Na umarły garage. I to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Na razie.
Siema!
<laughs> Na razie.